Opowieści morskich ciąg dalszy. Sytuacja jest następująca. Jak to ciężko ma kapitan na statku pasażerskim? Ma super ciężko. E, opiszę kolejną szatańską zasadzkę, którą przygotowała pani. E, ja, ja mówiłem, dziesięć lat pływałem między Evergladem, czyli blisko Miami, to następny port. E, statki pasażerskie wyjeżdżają z Miami i z Everglade'u po Kar- na Karaiby. No i cóż się zdarzyło? <clears throat> Oprócz tego, że przed chwilą mówiłem, że kapitan najadł się za dużo Viagry i umarł, to, to generalnie jeszcze było ok w stosunku do tej afery. Tutaj kobieta wymyśliła, no genialnie wymyśliła, że może na kapitanie zarobić poważne pieniądze. Ona była atrakcyjna. Była kobietą atrakcyjną, około trzydziestki i postanowiła zbałamucić kapitana. No i kapitan się dał zbałamucić, tak? Na statkach pasażerskich, na, na prawie wszystkich statkach są wszędzie kamery, tak? No ale jakoś mu się udało, ona za, zadziałała, była, kapitan to zrobił, krótko mówiąc, tak? A ona poprosiła o prezerwatywę. W kontekście zrobili to, ona zrobili to w prezerwatywie, tak? I kapitan niczego się nie spodziewający, że ta kobieta nie, nie poszła dlatego, że on był taki wspaniały i cudowny kapitan, tylko ona wzięła tą prezerwatywę, którą już było, co to właśnie, to najważniejsze, i ona w kolejnym porcie już miała adwokata zaaranżowanego i policję, i ona powiedziała, że kapitan ją zgwałcił. I ona życzyła sobie od firmy, znaczy od kapitana generalnie, ale firmy, kilku milionów odszkodowania. Kilku milionów. Firma ostatecznie zapłaciła. Z tego, co ja kojarzę, około dwóch milionów zapłaciła jej. Ona była doskonale do tego przygotowana, tak? Ona nie robiła zdjęć, tylko miała prezerwatywę z, z nasieniem kapitana i, i, pil, i adwokata, i ona to pojechała do Stanów i w Stanach tą całą aferę rozkręciła. A adwokat już był tam. No potem to łatwo sobie wyobrazić, że firmy te już przestrzegają, żeby kapitan pod żadnym pozorem, tak, a już na pewno nie w prezerwatywie. Ja cię straszne historie, ja cię. Uuu. <laughs> Boże, dziękuję Ci, że uchroniłeś mnie od takich zasadzek, chociaż różne były. I od statków pasażerskich. Nam się dopiero dzieje. No łatwo sobie wyobrazić, jak jest na statku prawie, na tym największym statku, który teraz jest, prawie z dziesięć tysięcy ludzi, tak? Z osiem tysięcy pasażerów, dwa tysiące ludzi załogi, jakoś tak. No to musi się dziać wszystko. <laughs> Dobry Boże, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów świętych. Wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.